Jo widzowie, witam bardzo serdecznie. Z tej strony Fajterciak. Witam w kolejnym materiale na moim kanale. To jest kolejny Fighty Vlog. Poświąteczny w zasadzie, wiecie? Miał być świąteczny, ale nie dałem rady, dlatego nagrywam po święta. A dlaczego w zasadzie nie dałem rady nagrać nic święta? Odpowiedź jest bardzo prosta. Całe święta pracowałem. Można by powiedzieć, że chyba nie miałem świąt. Dorosłe życie czasami jest ciężkie i ja musiałem wybrać, czy w święta chcę pracować, czy nie. A że potrzebna mi jest aktualnie troszkę więcej kasy, to pracowałem święta, ponieważ są dodatki za to, że się pracuje święta. Pracowałem w zasadzie od Wielkiego Piątku, później Wielką Sobotę, niedzielę, poniedziałek i jeszcze we wtorek po świętach też pracowałem. Pracowałem po dziewięć dziesięć godzin dziennie. Z tego wynikały problemy, takie jak to, że na przykład dopiero dzisiaj w czwartek nagrywam film na jutro. No super, nie? Ej, świetnie, zarąbiście, że ja takie coś robię, nie? Nie, właśnie mega słabo, mega do dupy. Byłem tak wywalony z butów, że nawet nie wiedziałem, że była zmiana czasu w sobotę na niedzielę. Czyli generalnie jedna godzinka poszła chyba do tyłu albo do przodu, nie wiem, nieważne, po prostu jakby teraz dni po prostu są dłuższe, bo mamy pełnię lata, tak? Boże, pełnię lata, pełnię wioś, pełnię wiosny. Mamy wiosnę, o to mi chodziło. Nie byłem w stanie nagrać generalnie filmu. W środę miałem wolne. Tak, to prawda, dzisiaj mamy czwartek. Tylko że w środę nie robiłem totalnie nic. Odpoczywałem, byłem mega zmęczony. Pomimo faktu, że nie robię nocek aktualnie, to jednak praca w ciągu dnia też potrafi zmęczyć, wiecie? Tak samo jak nocki. Jednak praca w miejscu, jakim jest McDonald's, i to w miejscu ruchliwym, potrafi dać popalić. Potrafi dać popalić. Wyglądam jak gówno. Ja wiem, ja wiem, ja przepraszam. Przepraszam, że tak wyglądam. Muszę się ogarnąć strasznie. Muszę iść się wykąpać. Iść się ogolić. Na klacie nie. Sorry za takie koszulki, nie wiem. Ja lubię takie koszulki odkrywające trochę więcej. I u kobiet, i u mężczyzn. W sensie po prostu lubię u kobiet, bo jest na co po... <laughs> Dobra, kompromituję się chyba, nie, nieważne. U siebie, u siebie lubię takie koszulki, bo moją męskość pokazują. No nieważne, nieważne, to chyba do wycięcia całkowicie. <laughs> Odbija mi troszkę, to się przyznaję. Chciałbym chyba podzielić ten materiał na dwie części. Tak, zaraz zobaczycie. Po prostu mam taką potrzebę podzielenia tego materiału na dwa filmy, które nagram zarówno dziś, jak i jutro jeszcze będę nagrywał. Więc jeżeli będziesz czekać, drogi widzu, droga widzko, sub, like, miły komentarz tam na dole, bardzo mile widziane. Za wszystko z góry oczywiście serdecznie dziękuję. Miałem święta, przyjechała siostra, bo ja na święta nie dałem rady jechać do swojej wsi rodzinnej. Przyjechała siostra, dała mi masę jedzenia, spędziła ze mną całą sobotę w zasadzie, no może nie całą, bo pracowałem, no ale po pracy jednak, tak? I w niedzielę przed pracą też spędziła ze mną czas. Jak ja poszedłem do pracy, to ona sobie pojechała do domku, ugotowała mi pyszny żurek, więc dziękuję bardzo. Spędziłem miło czas.
Więc miałem coś z koszyczka, ze, święcą, ze święconki jedzone. Jestem zadowolony bardzo. Pozdrowienia. Pamiętam spokojnie, ja pamiętam, jak ktoś prosi, żebym go pozdrowił na kanale, to ja zawsze pamiętam. Więc pozdrawiam cię, Czarny. Czarny jest ziomkiem, e, którego ostatnio poznałem, też prowadzi swój kanał i jakby mamy takie wsparcie siebie nawzajem, więc tu macie jego kanał, możecie sobie go odwiedzić i zobaczyć, co tworzy, jak tworzy. Aktualnie zaczął nagrywać vlogi, ma moje wsparcie, może kiedyś coś razem nagramy. Taka zmiana tematu. Mam niesamowity syf. Tak jak mówię, pięć dni wystarczyło, żeby moje mieszkanie wyglądało jak totalny burdel. Dlatego chciałem podzielić ten materiał na dwie części. Zaraz zobaczycie, jak aktualnie wygląda moje mieszkanie, w sensie mój pokój. Chodzi tylko o mój pokój. Ale na przestrzeni dwóch dni teraz będę się starał posprzątać, w sensie, że dzisiaj i jutro. I doprowadzić to wszystko do porządku, do stanu czystości, bo jest mi wstyd. No ale cóż, czasami nie ma się czasu posprzątać i jest się za bardzo zmęczonym. Ale ja muszę wziąć się w garść i muszę się ogarnąć. Jestem syfiarzem. Nie wstydzę się tego. Nie jeden z was, widzowie, ma syf w swoim pokoju, w swoim mieszkaniu, w swoim domu, gdziekolwiek. Więc mam nadzieję, że nie będziecie jakoś tak bardzo mnie wyzywać, że jestem niesamowitym syfiarzem, ale wyglądam nawet jak syfiarz teraz. No w każdym bądź razie pokażę wam po prostu, o co się rozchodzi, tak. Zobaczcie ten niesamowity syf, który muszę sobie ogarnąć. No dobra, zacznijmy od łóżka, bo tu generalnie nie ma syfu. Tu najzwyczajniej w świecie może jest pościel do wymiany. W sumie, no, wymieniłbym tą pościel na czystą. Taki usyfiony w niej spałem, trzeba. Tu generalnie są rzeczy, które sobie przygotowałem do mycia się. Jakieś tam ciuchy, tak? Ręczniki. Gorzej jest, jak zejdziemy na podłogę. Zobaczcie, co tu się... Nawet wdepłem w coś. A! Zobaczcie, co tu się dzieje najlepszego. I ja cię kręcę, zobaczcie na biurko, nie? O mój Boże. Przecież to jest jakiś śmietnik. O co tutaj chodzi? Ja cię kręcę. No nie za specjalnie ładnie. No masakra jest. Więc generalnie to mam do posprzątania cały pokój, porobienia prania, poprasowanie, powyrzucanie śmieci, odkurzanie i takie tam, umycie się, wymiana pościeli. No troszkę tego jest. W następnym materiale oczywiście pokażemy wam, jak to wszystko znikło i znowu jest ładnie. Będziemy się starali może już nie być syfiarzem, ale jak wyjdzie, nie wiem.
To się pewnie okaże. Jest mi wstyd. I tak powinno być mi wstyd. Co mogę powiedzieć? Tak jak mówiłem, czasami w życiu jest ciężko, czasami się człowiekowi nie chce, a czasami się człowiekowi bardzo nie chce. Oj, niesamowicie bardzo nie chce. No i to był ten czas, że mi się niesamowicie bardzo nie chciało. Też przez to, że no tak jak już mówiłem, no praca w McDonaldzie, w ruchliwym miejscu, w centrum miasta, w momencie, w którym wszystko jest pozamykane podczas świąt, ale McDonald's jest otwarty, do najłatwiejszych nie należy. I to są konsekwencje tego syf w mieszkaniu. Ja wyglądam jak największy syfiarz na świecie, plus materiał nagrywany tak późno. Ja idę to ogarnąć. Mam nadzieję, że będziecie to mieli w następnym materiale. Ja byłem Fajterciak. Widzimy się za tydzień. Do następnego. Jo.